Dziesięć największych miast w United Kingdom. W Wielkiej Brytanii, moi drodzy.
O, Boże święty. London.
Dobrze. Number one.
Manchester.
Number six.
Co to jest szóste aż?
Ta.
Ja pier Birmingham.
Drugie.
Dobrze, super. A dobra, cały United Kingdom. Um, ja kurde, chwilę o Anglii tylko myślałem. Glasgow?
Czwarte.
Edynburg? Nie wiem, czy to będzie, ale...
Siódme.
Okej, kurde. Dobra, Belfast. Trochę małe, kurde.
Nie.
Dobra. Chcę wykreślić sobie jeszcze Dundee, bo mam to akurat w głowie. Dundee, nie ma? Okej. Chciałem sobie to tylko wykluczyć, w razie czego, bo później bym zapomniał. E, Cardiff.
Dziesiąte.
O kurde. Liverpool.
Ósme.
Dajmy jeszcze Sheffield.
Piąte.
Newcastle.
Nie.
Trzecie i czwarte.
No, trzecie, czwarte i dziewiąte.
Więc to raczej wszystko jest w Anglii. Brighton?
Nie.
Dobra, e, Bristol.
Tak, dziewiąte. A dobra, to zostało ci trzecie.
Co było czwarte?
Glasgow.
No powiedziałem.
No dobra. <laughs> Właśnie tak.
E, Oxford.
Czego? Nie.
Boże święty, co ja ominąłem? Dobra, potrzebuję pierwszą literę.
L.
Ej, czy ja jestem... E, Boże, Leeds, pieprzone! Boże, zapomniałem, zawsze, zawsze zapominam o istnieniu tego, tego gówna.
Dobrze! Bo
Dziewięć, tak samo. Um, jedno znowu zabrakło do dziesięciu. Może następnym razem się uda.